Cześć, witajcie na kanale Maciej Podróżuje i Smakuje. Dzisiaj z cyklem Kuchenne Rewolucje wracamy. Zawitałem do Karpacza. Chciałem wam pokazać miejsce, pierwsze miejsce w Karpaczu, które przeszło kuchenne rewolucje. Mówimy tutaj dokładnie o hotelu Corum, czyli y, piąty sezon, dziesiąty odcinek Kuchennych Rewolucji. Jestem pod hotelem Corum. Y, tam za mną właśnie jest hotel Corum, w którym Magda zrobiła restaurację hotelową. Tutaj miał jakiś zagraniczny pan, nie pamiętam, czy to był Niemiec, czy, czy to był Holender. Tutaj ten właśnie hotel. Magda zrobiła tutaj śniadaniarnię. Takie były wystrój krowy, jakieś takie kanki mleczne i podobne rzeczy. Pierwsza chyba, bo jedna z pierwszych takich rewolucji, która dość głośno odbiła się echem, bo nie została ona przyjęta. Powiem wam, parę lat temu, gdy Magda Gessler przeprowadzała rewolucję w Szklarskiej Porębie, ja zajechałem do hotelu Corum do Karpacza, ja tam piłem w środku kawę i jeszcze w środku był wystrój pokuchenno-rewolucyjny, bo mówimy tutaj dokładnie o roku dwa tysiące jedenastym, czyli dwanaście lat po kuchennych rewolucjach, a emisja odcinka była trzeciego maja dwa tysiące dwunastego roku i wtedy właśnie ten, te kuchenne rewolucje <laughs> były emitowane. I mówię, parę lat temu mi się udało w tym hotelu Corum być, być w środku, wypić tam kawę i jeszcze były na ścianach te elementy zostawione po kuchenno-rewolucyjne. Myślałem, że jak przyjadę w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, że uda mi się do środka wejść, w tą kawę wypić, może jeszcze jakieś elementy z tej kuchennych rewolucji ostałyby się, ale powiem wam szczerze, wyszliśmy do środka, jest dzisiaj czwartek, godzina dwunasta trzydzieści, hotel jest otwarty, wyszliśmy do środka spytać się, czy możemy się napić kawy. Pani nam na recepcji powiedziała, że absolutnie nie, bo kawa jest dostępna tylko dla gości hotelowych. Nie obsługują gości z zewnątrz, więc potem się dziwią, że hotele nie zarabiają, że hotele upadają albo gastronomia kuleje, skoro nie można przyjść do hotelu i napić się kawy i hotel nie chce na tych paru kawach zarobić. No przykre, na siłę nigdzie nie będziemy oczywiście się wpraszać. Także widzicie, tutaj się odbyły kuchenne rewolucje. Oczywiście fotorelację wam zamieszczę różną. Dookoła jest tutaj pełno budów, więc ja bym nawet w hotelu chyba nie chciał w tym momencie nawet mieszkać, jak tutaj wszędzie gdzieś jakieś, jak słyszycie, są koparki, wiertarki, podobne rzeczy, ale ja jadę dalej. Macie oczywiście hotel Corum, Po kuchennych rewolucjach, dwanaście lat po kuchennych rewolucjach i mówię, nieudana rewolucja z tak zwaną śniadaniarnią. Nazwa była bardzo ciężka, śniadaniarnia. Pan zagraniczny, właściciel hotelu nawet nie mógł tej nazwy wymówić, a Magda jak wróciła, to nic ze śniadaniarni się tutaj nie ostało. Hotel Corum Karpacz, a Maciej jedzie dalej szukać kolejnych miejsc po kuchennych rewolucjach. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, zapraszam do subskrypcji kanału Maciej.